W miniony piątek 25 maja w tomaszowskim muzeum miało miejsce otwarcie wystawy pod nazwą Zwierzęta Czarnej Afryki.
Eksponaty zostały sprowadzone głównie z Muzeum imienia Jacka Malczewskiego w Radomiu, z Muzeum Przyrodniczego w Krakowie i z Muzeum Łowiectwa i Jeździectwa w Warszawie. Są to przede wszystkim dermoplasty ptaków i w mniejszej ilości ssaków. Również eksponaty właściwie zrobione przez człowieka, to znaczy jak wykorzystywano na przykład noga słonia jako taboret, czy noga nosorożca zakończona popielniczką. Dużym takim zaskoczeniem może być też połączenie dwóch zwierząt, to znaczy na uchu słonia jest spreparowany medalion lamparta, czyli ssaka drapieżnego. Ale przede wszystkim mamy tutaj ptaki żyjące na sawannach afrykańskich, w lasach równikowych. Są medaliony antylop, czyli tych najbardziej charakterystycznych zwierząt sawannowych. Z gadów mamy no niestety niewielki egzemplarz, bo dwa młode krokodyle nilowe, bo sam krokodyl nilowy może do 5-6 metrów nawet dorastać, ten nasz ma zaledwie metr, czyli to jest młody egzemplarz. No i jeden gad żyjący w lasach afrykańskich, mamba zielona, to jest dosyć niebezpieczny, mocno jadowity wąż.
W tym dniu o zwierzętach afrykańskich opowiadał Marek Słupek, kierownik działu przyrody w Muzeum imienia Jacka Malczewskiego w Radomiu. Nasuwa się pytanie, jaki jest świat zwierząt Czarnej Afryki.
Świat zaskakujący, świat różnorodny i świat, który no niestety powoli, powoli odchodzi w niepamięć, ponieważ należy mieć tego świadomość, że od roku 1600 do chwili obecnej z powierzchni Ziemi zniknęło 40 gatunków ssaków na ogólną liczbę 4,5 tysiąca i 100 gatunków ptaków na ogólną liczbę 9300 występujących na świecie. Afryka ma również w tym względzie swoją niechlubną kartę, ponieważ no jeszcze w czasach historycznych na pobliskiej wyspie Madagaskarze występowały olbrzymie nielotnie ptaki, epiornisy. Jeszcze znany podróżnik Marco Polo no, chwalił się, że ponoć widział na własne oczy żywe epiornisy, pokazując na dowód zasuszony liść palmowy jako pióro tego ptaka.
No, na pobliskiej wyspie również Mauritiusie portugalscy żeglarze doprowadzili do zagłady nielotnego ptaka dodo. Na naszych oczach zachodzi również zagłada wielu, wielu innych gatunków. Nie spotkamy już lwa berberyjskiego, którego ostatni osobnik padł w roku 20 w Maroku. Nie spotkamy lwa południowego. Również zasięg występowania tych charakterystycznych gatunków afrykańskich, czyli lwa, słonia, nosorożca białego, cały czas ulega zawężeniu i znacznemu ograniczeniu.
Zaproszony gość zachęcił tomaszowian do obejrzenia wystawy zwierząt Czarnej Afryki, a także do odwiedzenia Radomskiego Muzeum.
Mamy cały szereg ciąg wystaw prezentujących środowiska przyrodnicze regionu radomskiego, w tym taki największy nasz przyrodniczy klejnot i dumę, czyli Puszczę Kozienicką, będącą jednocześnie obszarem Natura 2000, Doliny Wisły Środkowej, która także jest obszarem Natura 2000. Mamy również oddzielną ekspozycję, oddzielne miejsce zwane gabinetem przyrodnika XIX-wiecznego, które to miejsce nawiązuje do autentycznego gabinetu pierwszej wystawy, stałej wystawy przyrodniczej w naszym mieście w Radomiu z połowy wieku XIX. Mianowicie nazywało się to miejsce Gabinet Płodów. W rzeczywistości był to gabinet, było to miejsce pracy ówczesnego gubernatora radomskiego Edwarda Białoskórskiego, natomiast jako sceneria i tło jego pracy służyły eksponaty o charakterze przyrodniczym. W dziale przyrody mamy ciekawe, ekscytujące, warte zobaczenia eksponaty, a z tych ostatnich, które są wyjątkowe w skali Europy i świata nawet, warto wspomnieć o eksponacie, który nazywa się Ekosfera. Jest to szklana sfera, która zawiera w sobie wodę morską i zespół organizmów żywych, które egzystują ze sobą w warunkach zamkniętego ekosystemu. Znajdziemy tam glony, krewetki, koralowce i ten zamknięty ekosystem, który trafił do nas 2 lata temu, żyje i trwa do tej pory.
Afrykańską wystawę w Tomaszowskim Muzeum można oglądać do 15 lipca. Prezentowana ekspozycja przeniesie nas w egzotyczny świat, który ukazany jest w powieści W pustyni i w puszczy autorstwa Henryka Sienkiewicza.
Myślę, że będzie to dobra lekcja i dla języka polskiego, i przyrody. Także zachęcamy nauczycieli. Jeszcze mamy miesiąc roku szkolnego prawie, także zapraszamy serdecznie. No i oczywiście wszystkich chętnych do zobaczenia, bo są tutaj faktycznie zwierzęta, które I w Afryce już bywają rzadkością, tak jak na przykład oryks, tu mamy medalion i rogi, czyli no, trzeba o tym pamiętać, że ta w dalszym ciągu bogata fauna faktycznie i bardzo zróżnicowana afrykańska też już częściowo jest zagrożona. No, ludzie przede wszystkim na przykład wycinają lasy równikowe i tym sposobem no, coraz więcej gatunków po prostu jest zagrożonych.
Wystawa zachwyci szczególnie najmłodszych. Pamiętajmy, że o prezentowane eksponaty należy dbać, by cieszyły oczy kolejnych zwiedzających. Zatem nie należy ich dotykać, o czym niestety odwiedzający muzeum często zapominają.